Z tej strony Jasiek. To widać, jak Mikołaj
Co? Powiedziałem to rodzicom.
naska, naskarżył rodzicom. Subskrybujcie Emilki kanał. Nie mam teraz czasu, żeby pokazywać naszych kanałów.
Subskrybujcie mój kanał, bo, bo
Wiecie co? Powiedziałem to rodzicom.
No, Mikołaj, nie przerywaj nam!
Nie żebym zainstalował kanał, tylko o tej tajemnicy.
na YouTubie mam, mam, mam na imię Fanka Fajowca. Proszę mnie subskrybować.
A ja na YouTubie mam na imię Jan Czyż.
A w ogóle, a w ogóle co
Proszę mnie subskrybować. A ty, Mikołaj, Mikołaj, ucz się YouTube'a i nam nie przerywaj.
Że co mam się uczyć?
Uczyć YouTube'a, bo nam przerywasz ciągle. I ty, jak my mamy taki odcinek hiper fajny nagrać, jak ty nam ciągle przerywasz?
Ja nie będę żadnego YouTube'a.
Mikołaj! Daj mi coś nagrać.
A wy włączyliście Smurfy?
A Mikołaj, ty ciągle tysiąc łapek w górę, to wtedy Mikołaj nie będzie oglądać Smerfów. Dzisiaj, oczywiście dzisiaj.
Co, wy Smurfy
Na
Łapek w górę
oglądacie?
Hangoucie.
dziesięć tysięcy yy, subskrypcji.
Tak, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy.
dziesięć tysięcy subskrypcji chcemy.
Tak.
To jest moje marzenie.
Moje też. Ale Emilka, wiesz, że to pójdzie y, raczej na mój <laughs> kanał, bo ja to nagrywam.
Ja dzisiaj oglądałem o jakiejś lalce.
Może Smerfy.
Raczej moje...
A. Co jest Mikołaj? Nie chcę zainstalować ROBLOXA, nie wiem dlaczego. Mikołaj, kiedy ty zainstalujesz ROBLOXA, powiedz mi. Mikołaj, dziesięć tysięcy lajków równa się Mikołaj e, próbuje grać w, to znaczy nie, to znaczy y, ja, minus jeden dzień y, oglądania, y, oglądania Smerfów dla Mikołaja.
Ale nie będę dużo tego Robloxa instalował.
Kołaj,
Hmm?
jak zainstalujesz Robloxa, to cię dodam do czatu web.
Nie.
Dobra, to było na tyle, pa!